Czołem, czołem, mówi do Was Taczewski. Witajcie gdzieś na moim biurku w sezonie burz. Dzisiejszy odcinek będzie poradnikiem i będzie on się tyczył tego, jak ustawić zegarek analogowy kwarcowy, taki naręczny, zwykły zegarek. Taki odcinek już był, więc pora przejść do tego, co trzeba zrobić, czyli do przeprosin, ponieważ ten odcinek był skrajnie nieudany. Nie zrobiłem odpowiednio dużo researchu, to znaczy praktycznie wcale, bo robiłem to na czuja, tak jak robiłem to przez wiele lat, to znaczy ustawiałem zegarek. Było to błędne, więc jeszcze raz bardzo za, Was za to przepraszam. W skrajnych przypadkach mogliście nawet uszkodzić własne mechanizmy w zegarkach kwarcowych, więc to totalnie było niebezpieczne. Film spadł, a spadł dzięki jednemu z widzów, który mi po prostu te błędy w bardzo kulturalny sposób i z wielką klasą wytknął. I bardzo dobrze, po to są też komentarze, bardzo Wam dziękuję, jesteście świetną społecznością i reagujecie na to, co się na tym kanale dzieje. Dzięki raz jeszcze za ten feedback, jak mówią w korporacjach, i, i naprawdę liczę na kolejne takie komentarze, bo ja nie na wszystkim się znam, nie zawsze wszystko dobrze zrobię, jak widać potrafię czasami mieć gigantyczną wtopę. Dzisiejszy odcinek będzie o kwarcach, nie będę mówił nic na temat zegarków mechanicznych ani automatycznych. Jak będę taki miał kiedyś na podorędziu, to z pewnością Wam pokażę, jak to robić, jak jest stop sekunda, nie ma stop sekundy i tak dalej, i tak dalej. Na razie czegoś takiego nie mam, więc dzisiejszy odcinek jest o kwarcach. Film ten podzielony będzie na sekcje. Sekcje oczywiście znajdziecie w osi czasu, tam gdzieś na dole tego filmu, oraz znajdziecie oczywiście poszczególne punkty w opisie pod filmem, więc zachęcam, żeby nie marnować swojego czasu na jakieś tam przydługie wstępy. Na początku oczywiście ustawimy sobie zegarek bez datownika, czyli ten to jest Lorus Dari, a potem ustawimy sobie zegarek z datownikiem. Datownik to komplikacja, to się tak w zegarkach nazywa i faktycznie troszkę komplikuje ustawianie zegarka, natomiast nie jest to nic jakiegoś wielkiego, ciężkiego i nie do zrozumienia dla współczesnego, normalnego człowieka. Choć oczywiście trzeba przyznać, że ustawienie zegarka jakiegokolwiek jest no rzeczą chyba najbardziej trywialną, jeżeli idzie o zegarki. Na początek kilka słów, dlaczego mielibyśmy zmieniać w ogóle godzinę w zegarku. Wydaje mi się, że jest kilka takich powodów. Pierwszy to jest oczywiście zmiana czasu letniego na zimowy, co jest według mnie już bez sensu i w dzisiejszych czasach to nie działa. Natomiast cały czas obowiązuje, bo się kraje Unii nie potrafią dogadać odnośnie stref czasowych, więc cały czas jeszcze mamy ten bajzel z tym y, zmianą tego y, czasu letniego na zimowy dwa razy w roku. Druga rzecz to jeżeli nie macie zegarka G M T, czyli dodatkowej wskazówki, takiej kolejnej komplikacji, nie macie tego w zegarku, więc jeżeli przelatujecie w inną strefę czasową, no po prostu musicie zmienić czas na ten aktualny, który Was wtedy obowiązuje dla miejsca, w którym jesteście.
I trzecim powodem, dla którego trzeba czasami zegarek nastawić, jest oczywiście odchylenie od tej normy tego czasu wzorcowego, no bo zegarki kwarcowe mają piętnaście dwadzieścia sekund na miesiąc, co jest naprawdę świetnym wynikiem w porównaniu do zegarków mechanicznych czy automatycznych, no ale powiedzmy, że, że po jakimś czasie ten zegarek już będzie na przykład o półtorej minuty chodził do przodu albo się spóźniał, no i co wtedy? Wtedy trzeba wziąć zegarek i ustawić. I zaczynamy sobie od zegarka, który jest najprostszym zegarkiem, nie ma żadnych dodatkowych komplikacji, nie ma tutaj nic poza trzema wskazówkami. Wskazówka oczywiście godzinowa, wskazówka minutowa oraz wskazówka sekundowa, czyli ta, która musi się najciężej napracować. Jedynym jakby przełącznikiem, jedynym mechanizmem, który pozwala nam zegarek ustawiać i ingerować w jego ustawienia, jest oczywiście koronka. To się de facto nie zmienia od wielu, wielu lat. Koronki możemy podzielić na dwa rodzaje, tak z grubsza według mnie przynajmniej. Są to koronki zakręcane, czyli żeby ją w ogóle uruchomić, żeby zacząć cokolwiek z nią robić, to trzeba ją odkręcić. Jak widzicie, ona teraz przeszła w taki tryb jałowy, on nic tutaj nie robi. Totalnie nic. Natomiast są też koronki, które są koronkami wyciąganymi, tak jak tutaj. Jak widzicie, już zdjąłem sobie bransoletę, muszę potem o, wyciąganymi. I jak ją wyciągniecie, to dopiero cokolwiek możecie robić. Ale to tylko taki szczegół. Po prostu chodzi mi o to, żebyście się nie przestraszyli, że się nie da wyciągnąć paznokciem koronki gdzieś tam delikatnie i, i totalnie to nie idzie. I znam przypadek, że ktoś próbował nawet nożem podważać zakręcaną koronkę, a mimo to ona nie puściła. Jeżeli idzie o ustawienie zegarka, to trzeba pamiętać o kilku takich małych zasadach. Po pierwsze, wynika to z zegarka mechanicznego jeszcze. Nie kręcimy koronką do tyłu, co zrobiłem w poprzednim filmie i za co przepraszam. Nie kręcimy koronką do tyłu, ponieważ może on, może ten ruch uszkodzić po prostu gdzieś tam te zębatki, koła zębate i tak dalej. Czyli kręcimy tylko w jedną stronę i to będzie strona do przodu. Jeżeli idzie o pozycję koronki, to jest to ta jałowa pozycja oraz ta pierwsza pozycja, czy tak naprawdę druga. Uznajmy, że ta jałowa jest pierwsza, a to jest pozycja druga, która zatrzymuje nam sekundnik i teraz możemy sobie ustawiać godzinę, po prostu przekręcając, przekręcając dany czas. Ja tutaj gdzieś na podorędziu mam wzorzec czasu, o, nawet źle go wziąłem, wzorzec czasu mamy gdzieś dwunastą dwanaście, dwunastą trzynaście i oczywiście możemy sobie ustawić tutaj gdzieś dwunastą dwanaście, że mamy teraz, bo z grubsza nas nie interesuje czas, wciskamy koronkę i zegarek jest de facto ustawiony. To jest takie ustawienie zegarka na odwal się według mnie. Poprawnie zegarek, tak najbardziej poprawnie, najbardziej dokładnie dla wszystkich purystów czasowych, którzy chcą mieć co do sekundy ustawiony zegarek, ponieważ zegarki kwarcowe mają gdzieś piętnaście dwadzieścia sekund odchyłu na miesiąc, trzeba ustawiać z sekundą wyzerowaną, to znaczy bierzemy sobie, czekamy na sekundnik, który się wyzerował właśnie, ustawiamy sobie daną godzinę O, teraz już przeleciałem, więc muszę ustawić jeszcze raz całość. Tutaj nie ma znaczenia, czy jest godzina północna, czy jest godzina południowa. Tutaj trzeba po prostu ustawić względny czas taki, jaki jest. Tu mamy tylko dwunastogodzinną podziałkę, nic więcej. Patrzymy na czas wzorcowy, jest dwunasta trzynaście, czyli ustawiamy godzinę dwunastą czternaście i będziemy czekać. Trudno się to robi. Trudno się to robi właśnie przez, przez jakby ekran. To jest dziwne dla mnie, bo ja to oczywiście ustawiam gdzieś tam w oczach. I teraz, jeżeli mamy już tutaj wybije pełna godzina za dwadzieścia sekund, no to wtedy wciskamy koronkę i zegarek jest dość dokładnie ustawiony. Właśnie na tym polega dokładne ustawienie zegarka i ja tak nie za bardzo lubię ustawiać sobie co do minuty. Wolę ustawiać zegarek z dokładnością co do sekund, bo to jest dużo lepszy pomiar czasu i te odchyły nawet jak są, to ten zegarek wskazuje dobry czas zazwyczaj. Ciuteńkę się nam późni, natomiast jest to już dość dokładny pomiar czasu. Można oczywiście gdzieś tam już po tym filmie sobie ustawiać, możecie sobie ustawiać gdzieś tam bardzo, bardzo dokładnie co do ułamków sekund nawet. Jeżeli idzie o wzorzec czasu, to polecam stronę time kropka is albo polecam właśnie G-Shocki z Bluetoothem, G-Shocki z Waveceptorem, zegarki w ogóle z Waveceptorem albo, albo Radio Controlled w przypadku Citizenów. Będą to na pewno świetne wzorce czasów. Wasze telefony również są świetnym wzorcem czasu i tam do jakichś ułamków sekund na pewno będą dokładne, więc nie ma problemu. Ustawiajcie ze wzorcem co do sekundy. Jest to według mnie najlepsze ustawienie. A kiedy już ustawimy sobie taki zegarek, to albo koronkę no wciskamy to już przy ustawieniu, na przykład w takim zegarku, to wtedy sobie ją wciskamy, albo po prostu ją ściskamy lekko i skręcamy. Z koronką posług... No, widzicie, w rękawiczkach jest trudniej złapać ten gwint. Jest, już jest złapany. Mamy ją zakręconą i koronka jest już skręcona, jest wodoodporna, woda nie wejdzie do środka do zegarka. Wszystko jest ok, tak jak powinno być. Zakręcana koronka jest zazwyczaj w zegarkach od stu do dwustu metrów wodoszczelności. Niżej to nie ma miejsca, a ten zegarek akurat przy stu metrach wodoszczelności ciśnienia statycznego, czyli dziesięciu barach, ma po prostu koronkę zakręcaną, bo ten zegarek imituje styl divera, czyli styl zegarka do, dla nurków, nurka tak naprawdę. I to by było na tyle ze zwykłego ustawiania zegarka. I zanim sobie ustawimy zegarek z datownikiem, to powiem Wam, dlaczego musicie w datownik ingerować. A wynika to z prostej mechaniki, czego się po prostu nie da przeskoczyć, bo nie jest to tak zwany perpetual calendar, czyli wieczny kalendarz.
Każdy datownik jest wyposażony w trzydzieści jeden dni, czyli maksymalną liczbę dni w danym miesiącu. Jeżeli macie luty, macie kwiecień, macie czerwiec, macie wrzesień albo listopad, to okaże się, że zamiast na przykład pierwszego maja wyskoczy Wam trzydziestego pierwszego czerwca. Oczywiście z kalendarza wiadomo, każde dziecko w podstawówce wie, że takiego dnia nie ma, no i po prostu trzeba przestawić ten datownik. Wyjątkiem są os- oczywiście osoby starsze, które tego datownika nie zawsze tam gdzieś mogą dojrzeć, nie, nie zawsze go widzą. No i wtedy mają totalną olewkę i na przykład moja mama ma czasami trzy albo cztery dni rozstrojone gdzieś tam w stosunku do tego, jak się, jaki w danym miesiącu dzień wypada. Więc po prostu raz na jakiś czas trzeba wziąć zegarek i go ustawić. A to ze względu na czas, czyli godzinę, minuty, sekundy i tak dalej, a to ze względu właśnie na datę. I bierzemy sobie już zegarek do ustawienia datownika. Mamy taki scenariusz bazowy, zakładamy, że to jest zegarek po dziadku, włożyliśmy do niego baterię, nie wiemy co i jak, nie wiemy jaka jest godzina, a ma to znaczenie przy zegarku z datownikiem, ponieważ o godzinie dwunastej w południe nie dzieje się nic, natomiast o godzinie dwudziestej czwartej czy tam dwunastej w nocy zmienia się data. I dlatego datownik jest tutaj taką dużą komplikacją. I teraz tak, żeby sobie ustawić ten zegarek, to oczywiście używamy koronki, to jest jedyny taki tutaj mechanizm, którego możemy, którym możemy się posłużyć. Odkręcamy sobie koronkę, kiedy jest ona odkręcana, bądź też odciągamy koronkę, jeżeli jest ona wciskana. Jeżeli mamy odkręconą koronkę, to ona jest w takiej samej pozycji jak koronka wciskana, kiedy jest dociśnięta na maksimum. To o to chodzi po prostu. Wszystko oczywiście robimy bardzo, bardzo delikatnie. I teraz w zegarku z datownikiem i ze szybką zmianą daty mamy dwie pozycje dodatkowe, czyli tą pierwszą jałową i dodatkowe dwie, czyli tą od datownika i tą od ustawień godziny, minut, godzin i, i sekund. No to już tego nie zrobimy, musimy się posłużyć tutaj stop sekundą, o czym za chwilę. Natomiast jeżeli idzie o datowniki, to w starszych, dużo, dużo, dużo starszych zegarkach może nie być tak zwanej szybkiej zmiany daty. Szybka zmiana daty polega na tym, że mamy dodatkową jakby właśnie tę pozycję od datownika i wtedy dzięki właśnie tej pozycji, dzięki temu dodatkowemu jakby ustawieniu możemy szybko zmieniać ustawienie datownika. Już Wam pokazuję. Odciągamy sobie delikatnie o jeden i ustawiamy sobie datownik. Jak widzicie, datownik nam przeskakuje. O, dokładnie tutaj chciałbym Wam pokazać. Tutaj nam dokładnie datownik przeskakuje. Postaram się tak bliżej, może będzie ostrzyć. Dzisiaj mamy pierwszy, więc akurat sobie poczekamy, ustawimy sobie tą datę dla właściwego, dla właściwego dnia już dzisiaj. Natomiast jeżeli nie macie szybkiej zmiany daty, to prawdopodobnie pozycja koronki jest tylko jedna. Wtedy odciągamy tą pozycję koronki, zatrzymuje się sekunda, czyli jest to tak naprawdę ustawienie czasu. I jeżeli idzie o ustawienie czasu, no to wtedy musimy do przodu jechać, do przodu, do przodu. I jak odpowiednio daleko zajedziemy, to oczywiście zmieni się nam data. Tylko wyobraźcie sobie, że dzisiaj na przykład jest pierwszego lipca, a my mieliśmy na pozycji numer dwa datownik, czyli mieliśmy miesiąc, drugi dzień miesiąca i trzeba się do tego pierwszego przebić przez cały miesiąc w ten właśnie sposób. Kręcąc właśnie w ten sposób, żeby wskazówka godzinowa zrobiła dwa pełne obroty na tarczy. No i na każdy dzień, no to razy dwa, no to sobie wyobraźcie, jak to dużo musi kosztować pracy. Proszę bardzo, przybliżam. Jak zmieniam godzinę, zmienia nam się data. I teraz nie wolno ustawiać zegarka z datownikiem od godziny dwudziestej pierwszej do godziny trzeciej w nocy, ponieważ ten mechanizm już gdzieś tam pracuje. I powinniśmy ustawiać właśnie datownik i godzinę gdzieś na pozycji neutralnej w, o godzinie gdzieś tam szóstej, siódmej, o godzinie gdzieś siedemnastej, osiemnastej. Omijajmy ten okres od dwudziestej pierwszej do godziny trzeciej w nocy. Będzie to na pewno bezpieczniej dla naszego zegarka. I teraz tak, już wiemy, gdzie mamy północ, bo jesteśmy o godzinie pierwszej dziesięć w nocy, więc teraz jak już wiemy, kiedy mamy północ, no to możemy sobie ustawić faktyczną godzinę. A faktyczna godzina obecnie to jest godzina dwudziesta, dwunasta, przepraszam, trzydzieści pięć około, więc musimy dalej, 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 dalej przejechać. I teraz tak, datownikiem nigdy nie jedziemy do tyłu, bo możemy złamać ząbki w tym bardzo takim, bo te ząbki są bardzo delikatne datownika od tej tarczy datownika i nigdy nie jedziemy do tyłu wskazówkami zegarka. Bardziej to było, jest aktualne w zegarkach mechanicznych i automatycznych, natomiast jak zachowamy ostrożność w zegarku kwarcowym, to się nic absolutnie nie stanie. Będzie tylko lepiej. Mamy godzinę dwunastą trzydzieści pięć, więc w okolicy gdzieś tutaj sobie przejedziemy. Mamy już godzinę dwunastą trzydzieści. I teraz, tak jak mówiłem, możemy leniwie ustawić czas, to znaczy zostawić ten sekundnik tak jak jest, a możemy wcisnąć sobie koronkę i poczekać na ustawienie właśnie sekundnika na godzinie dwunastej idealnie, czyli na zerze tak naprawdę, przy sekundach wynoszących zero i dopiero wtedy ustawimy sobie czas dość dokładnie, bo wtedy jesteśmy co do sekundy w stanie ustawić czas. Ale w tym momencie możemy sobie jeszcze odciągnąć datownik i ustawić na faktyczny dzisiaj dzień, czyli na pierwszego lipca. No i czekamy. Odciągamy koronkę, kiedy sekundnik jest na zerze i mamy godzinę dwunastą trzydzieści siedem de facto, więc bierzemy zegarek na pozycję, koronkę odciągamy na pozycję właśnie tą właściwą i dwunasta trzydzieści. I idealnie z czasem wzorcowym na zerze powinniśmy wcisnąć, natomiast ja się spóźniłem, więc będę miał te trzy sekundy różnicy, natomiast to i tak nie jest trzydzieści czy dwadzieścia sekund. Zegarki można oczywiście ustawiać co do minut lub co do sekund, ja wolę co do sekund z wzorcem czasu, idealnie co do sekundy ustawiając czas.
I to by było chyba na tyle. Po całej operacji oczywiście skręcamy sobie koronkę tak, żeby była jak najbardziej wodoszczelna. Nie musimy tego robić aż super mocno, bo się zapiecze i trzeba będzie W D czterdzieści stosować. Natomiast skręcamy sobie koronkę, ona jest teraz wodoszczelna. Zegarek jest teraz już szczelny, nie dostanie się do środka woda. Możemy iść popływać, jeżeli po-, y, pozwala nam na to oczywiście mm, water resistant, czy tam, e, wodoszczelność. W tym wypadku jest to dwieście metrów ciśnienia statycznego i jeszcze nie ma tutaj żadnego dekla, więc spokojnie możemy sobie iść popływać, a w dzisiejszy upał to będzie naprawdę wielka ochłoda. I to by było tyle. Mam nadzieję, że Wam się ten poradnik przydał. Jest troszeczkę przegadany, natomiast wszystkie aspekty, które chciałem poruszyć, chyba poruszyłem. Mam nadzieję, że Wam się to przyda i mam nadzieję, że styl, w którym zrobiłem ten poradnik, bo na przykład Krzysiek Humeniuk zrobił świetny poradnik, jak ustawić zegarek z datownikiem, no to mam nadzieję, że ten mój styl też Wam się podoba i czasami do mnie wpadniecie właśnie coś takiego zobaczyć. Mam nadzieję, że pomogłem i nie zepsułem Wam zegarków. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapki pod tym filmem, subskrypcji na moim kanale, dzwoneczku i tych wszystkich innych tam rytuałach. Pamiętajcie, że ko-, są komentarze dla Was, są bardzo ważne, krytyczne. Yy, Cenię sobie to, co moi widzowie do mnie piszą, staram się im też pomagać i odpisywać. Po to jest właśnie ten kanał. Używajcie znaczników, y, dla tych momentów, które Was interesują. Mm, oczywiście pamiętajcie też, że mam inne social media, Twittera, Instagrama, fanpage tego kanału oraz fanpage i kanał DoPotęgi. A tymczasem nie pozostaje mi nic innego, jak tylko pożegnać się z Wami, także pozdrawiam.